I biegniemy. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Widzimy czołg. Ściągamy C cztery. Zdążymy podbiec? Nie zdążymy. Haha. I nie żyjemy. No. Dosyć daleko to. Respi. Powiem wam, że dosyć daleko. O, tutaj amunicja, bo właśnie się tak zastanawiałem, co tutaj może być jakieś ciekawe, może coś znajdziemy. Już nie wiem, super sonda. Cokolwiek. Dobra, wsiądziemy do czołgu, bo jednak szybciej nim podjedziemy, niż byśmy na nogach szli. No jedź, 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 jedź. Jedź, jedź, jedź. Nie da się tego niestety jakoś minąć. Dlatego trzeba wyciągnąć to i poradzić sobie z tym czołgiem. Co to było? Nie wiem, kto mnie zabił. Nawet. Ważne, że czołg już jest rozwalony. Niestety kolejny raz tutaj mnie zrzuciło. No ale to chwileczkę podjedziemy czołgiem. Podjechałbym tam, ale nie chcę ryzykować. Może jakieś plecy się tam zrobi, czy coś. O. I wskakujemy. No nie, zablokowałem sobie sam. Okej. I teraz tylko na górę.
Teraz już sobie...
To te same propagandowe bzdury, które puszczali z węzła informacyjnego na przedmieściach.
No.
Ta, pewnie stąd je nadają.
Sobie na śmierć już nie mogę poradzić, bo nie mam zamiaru kolejny raz dojeżdżać. Kurwa. Dobra. Spróbujemy go z tego, chociaż to dosyć daleko. Na wyczucie trzeba. Okej. O. Już tak. Ciut wyżej. Pewnie i tak już nie żyje, dobra. Dam sobie spokój. O. Leżą. I kwiczą. Chce się drzwi otworzyć, czy coś? Nie da się. Teraz na górę po schodach. O, na górę. Którędy? Tędy. Albo tamtędy jednak. Mhm. Tutaj nic ciekawego. Nawet amunicji, kurwa, jeszcze jakiś snajper. Mam go w dupie. Nie będę go załatwiał. Czasu nie mam. Giń. O ja pierdzielę. Traf się we mnie któryś. To pogadamy. U. Ledwo, ledwo, ledwo. Ale jednak przeżyłem. Tu jesteś. A co to? Przestrzelić chyba przez to gówno nie można. Dobra, nie będę nawet próbował, bo jakaś ta gra niedorobiona jest. No. To rozwali tą gównianą wieżyczkę. I szybko na drabinę. Dobra. Mamy to. Amunicja. Załatwiamy gościa.
Kolejnych dwóch gości. O, dużo ich tu. Trzeba skampić. Kurwa, nie, nie, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Jeszcze jakiś helikopter, nie no. Super. Więcej ich tu nie mieli. Prawda? Więcej ich na pewno nie mieli. Chodź tu. Ci tu nakarmię cię. Skurczybyku. A, sobie w... wabiki wypuściłeś, gnoju, co? Cholero jedna. No, tyle ci powiem. Trzeba było ze mną nie zadzierać. O, to samo się was wszystkich dotyczy. Jestem jak Rambo. Giń. No co to? No, przeładowane w końcu. No, fajnie. No, <clears throat> dłuższej drabiny chyba nie mieli. <clears throat> Dobra, wdrapujemy się po niej.
Musimy zniszczyć aparaturę łącznościową! Będą jej bronić!
No. O, fuck. No, faktycznie bronią. Ja pierdzielę. Ale mnie zabili. Hmm. Biegniemy szybko, szybko, szybko. Hyc. Hmm, grzyb atomowy widać, fajny taki. Hmm. I hyc. Wdrapujemy się powoli. Wyrzucimy im granaty. O. Miło, że dwa chociaż trafiły.
Mam pomysł. O.
Atak precyzyjny w drodze.
Trzeba to wykorzystać przecież. Bo i tak już pewnie koniec gry będzie. Taką mam nadzieję. No fajnie. Bombę na niego zrzuciłem, ale to jasne. Nic mu nie robi, no bo czemu? Miałbym mu coś zrobić. No szybko. O kurwa. No to zlamiłem, trzeba powiedzieć. Trzeba przyznać. Aha. Co to ma być? Gdzie to mnie zrespiło? Boże. Mi się chyba naprawdę nudzi z tymi respawnami. Jakby ich bliżej gdzieś nie mogli ustawić. Ale trochę sztywno jest to ustawione tutaj. Ten, to, ten wybór broni. Ponieważ widać było, że no chciałem zmienić broń, a nie mogłem niestety, no bo myszką przesuwałem, a się nie zmieniała broń. No sztywno trochę to ustawione jest. Tak w akcji to się nie sprawdza za bardzo. W ogóle gra taka nudnawa. No, biegniemy ładnie. Za sprinter. Dobrze, że przynajmniej się nie męczy przy tych dobieganiach do celów. Bo to już mogłoby być, jakby się męczył, naprawdę uciążliwe. A póki co wspinamy się po barierze. No, wspinaj się, wspinaj. Hyc, ale jumpy robimy. Mamy granaty przynajmniej. Dobra. Leżeć. Rursony. Bum.
Dowództwo tu Mikowski. Bezdomne psy zabezpieczyły Ministerstwo Informacji i spacyfikowały obrońców. Dobra robota. Ministerstwo Informacji zabezpieczone. Dowództwo potwierdza, że łączność Czerwonej Gwiazdy ucichła. Doskonała robota, psy. Ministerstwa padły. Moskwa padła. Chwila.
Zeskakujemy. Aaaa!
Thompson, zbierz ludzi i ruszajcie na rynek.
Haha, przeżyłem.
Dostaliśmy meldunek o posiłkach Czerwonej Gwiazdy zalewających miasto. Zrozumiano? Do roboty, psy! Co u diabła? Zdobyliśmy ministerstwa, więc o co chodzi? Zamknij się i ruszaj! Nieważne, czy to misja samobójcza Czerwonej Gwiazdy, czy jakiś większy plan. Leć na plac i przygotuj się do ataku.
No, mam nadzieję, że po tym ataku już będzie definitywnie koniec gry. Są, którędy ja mam tam iść? Tędy?
Czy którędy? Chyba tędy będzie dobrze. Szkoda, że tu jakiegoś czołgu nie dali. Żeby szybciej sobie... O, dali jednak. No, nie doceniłem ich.
Uwaga, żołnierze! Wrogowie zmierzają w waszym kierunku. Okopać się i utrzymać pozycję.
O Boże.
Rozstawcie karabiny i zabezpieczcie teren!
No wjeżdżasz tym czołgiem. Pierdziele, nie wiadę. Się jakoś zablokował. Koszmarnie. Dobra, wychodzę z tego badziewia i po prostu biegnę na nogach. A, co za bubel.
Świetnie, dodatkowa broń się przyda.
Co to? O, są te wieżyczki. No, szybko, dawaj tą wieżyczkę tutaj. Takie się przydadzą. To jeszcze to. Ustawimy sobie. Tutaj. A no, schodź z tego. No. Złodziej. Możesz to oddać. Parszywy złodzieju. Dobra, walniemy im nalot precyzyjny. Aha, usunął mi go, to super. Bo miałem chyba go gdzieś. Wtarli mi się już? To świnie. No, bronicie ten plac, czy co? Mało nas trochę.
Ich jest dosyć więcej. No jasne, jeszcze wróg tutaj mi wieżyczkę chciał ukraść. Coś świnia po prostu zuchwałe. Dobra, rozwaliłem czołg od razu. A wieżyczki jednak się przydają. Może gówno mi robią, ale dobrze, że przynajmniej odciągają ich uwagę chociaż. Dobra, leży gościu. No fajnie. A, bo to limitowaną ilość strzału to w ogóle ma. Jeszcze piętnaście. Ale mocne, ma kopa. Trzeba przyznać. No, patrzcie, jak go zlagowało. <laughs> Haha, co to ma być?
Ej, słyszycie? Coś jakby helikoptery! Szlak! Bandyci nadlatują! Dowództwo! Mamy śmigłowce szturmowe na szóstej!
Bandyci. Cóż za nazwa. Okej. A, no nie mogę umrzeć, nie mogę, nie mogę. No co wy robicie? Zamiast iść i ich zaatakować, to oni się tutaj czają. Super. Jeszcze czego? Co za idioci z tych moich sojuszników.
Udało się wam, żołnierze, już po wszystkim. Siły wroga wycofują się, a Moskwa jest pod kontrolą koalicji.
A, a te helikoptery to co?
Otrzymujemy raporty o oddziałach Czerwonej Gwiazdy wycofujących się w całym regionie.
O. <clears throat> Tylko co z tymi helikopterami?
Właśnie zamiatamy. Kilka samotnych ognisk oporu tu i tam, ale zaraz je zgasimy. To co teraz, skoro już po wszystkim?
Po wszystkim? To jeszcze nie koniec. Już dochodzą nas słuchy, że Rosjanie formują rząd na wygnaniu, a Chińczycy gromadzą siły na granicach.
Ty, Princeton, zawsze swoje, że źle i niedobrze.
Dalsze konflikty. Tylko tego możemy być w przyszłości pewni. To jeszcze nie koniec. Nawet nie początek końca. Być może tylko kupiliśmy trochę czasu. Czasu dla tych w domu, którzy szukają odpowiedzi. Wodór, fuzja, coś nowego, kto wie.
Ale zawsze jest nadzieja. Nadzieja na zagojenie starych ran, na nowy początek. Pewnego dnia wojna się skończy. Miejmy nadzieję, że ci, którzy przeżyją, czegoś się nauczą i nie popełnią tych samych błędów. Zaczną od nowa. Chciałbym tego doczekać. Naprawdę.
No i to koniec gry. Dzięki za obejrzenie i zachęcam do oglądania innych moich materiałów. Jeszcze raz dzięki.